Siemanko w kolejnym odcinku Gothica. W tym odcinku pójdziemy do Lestera. Tak, Bezi znów za Supermana robi. I no już, skaczek super. No teraz to nie chcesz oczywiście. Wtedy poleciał. Superman! <laughs> Dobra. Jak idziemy do Lestera, to musimy wziąć... O, już mamy. Musimy teleportować się do bractwa, aby móc do niego dojść. Samo dojście zajmie, moim zdaniem, mam nadzieję, ble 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 ble, 10 minut.
Jeśli myślisz, że
Ale sam już Lester może zająć nieco więcej, ponieważ jest to jeden z najdłuższych. Najbardziej po prostu potrzebuję, bo harpi tam jest, o Jezu, jedyne, a te harpie wiecie jakie są. Pojebany. Dobra, lecimy na eliksirze prędkości. Czym szybciej w stronę Lestera. Już niedługo poznamy nowego maga, bez gałek ocznych, czy tam bez źrenic, nie wiem jak to powiedzieć. Nazwę jego poznacie w następnym odcinku. W tym odcinku po prostu zakończymy już u Lestera. Zrobimy to, następny odcinek będzie z info całym, bo Satura, o Jezu, co tam będzie. I pójdziemy do starego obozu i tam dowiemy się bardzo ciężkich rzeczy dla całej kolonii. Ale wszystkiego dowiecie się już w następnym odcinku. Teraz oczywiście oglądacie ten bardzo ciekawy odcinek, przynajmniej mam taką nadzieję. Zaraz jaszczurki tutaj, srurki, pierdziurki, zaraz je wszystkie wybijemy. Sorki za ścięcie. Spadek FPS-ów, sami rozumiecie. Tak, Bezi dalej na speedhacku, więc się nie bójcie. Nie będę aż tak zamulać. Chociaż trochę tak, teraz. O, czyli doszedłem w 2 minuty tutaj. To jest naprawdę wielki wyczyn. Bo samo już dojście będzie bardzo mało zajmowało jednak. 5 minut się postaram. Bezisław jeszcze patrzy, ma troszeczkę miksturki, więc udamy się... O, już nie ma. Chciałem powiedzieć, że udamy się czym szybciej do Lestera. Znów spadek FPS-ów, przepraszam was. Ja nie chcę, żeby tak było. Ogarnik. Chodź tu, ogarniku. No chodź. Jezu.
O, ale mu hita zawaliłem. Zaraz zapiszę, żeby przykrych niespodzianek nie było tutaj. Zapisujemy. I zostało nam chyba jeszcze 3 ogary, z tego co pamiętam. Golem i jesteśmy u Lestera. Moje misio, tu jesteś, tak, chodź. A, no. Już nie żyjesz. A, jeszcze jeden. Znaczy tamtego już nie trzeba bić, ale ich tam jest jeszcze. Ej, ale ciebie to ja nie zapraszałem na imprezę. Oj, mierzi mnie, żeby do tamtego pójść i expa sobie wbić. Ojajaj, dwa tam są, więc je zostawimy, wiecie co? Ja wolę je zostawić, panowie. Dobra, z golemem powinno pójść łatwo, więc nawet nie będę zapisywać. Już mamy tutaj całą tą... Tak jak mówiłem, mamy całą cytadelę Harpii, starą cytadelę mnichów, jeśli dobrze pamiętam. I za sekundę dosłownie spotykamy Lestera. Cześć Lester, odpowiedz do widzów.
Hej, co tu robisz?
Hej, no.
Przybywam z polecenia magów wody. Szukam
Szukasz kamieni ogniskujących, tak? Odważny.
No wiem, wiem, wiem.
Saturas i pozostali magowie z nowego obozu zamierzają wykorzystać...
Jak zobaczę, to uwierzę.
Tu się zgadzamy, ale...
Zastanawiam się, czy warto zaryzykować wyprawę. Wiesz, jest tam...
To, przepraszam, będzie dokument
Niech śnio...
takiego lorda, że tak powiem. Złego, czy tam dobrego, już naprawdę nie pamiętam, dawno tam grałem. Tak, Lester, niech śniący ma cię w swojej opiece. Nie słyszałeś nowego newsa, że jest demonem? No co ty?
Jak ci się udało przejść przez tę żywą górę?
Pobierałem nauki u najlepszych guru. Ich magia...
Pewnie, wiecie, uśpił, chodziło o golema.
Ten dokument, którego szukasz.
Wiele lat temu władca tych ziem rezydował w górskiej fortecy. Jak wszyscy możni, posiadał w swoich zbiorach dokument, który...
Przecież tak długo, jak będziemy uwięzieni wewnątrz
Wiem, ale prędzej czy później magowie zdołają przerwać barierę.
Moglibyśmy wspólnie rozejrzeć się po fortecy.
Niezły pomysł.
Pewnie. Wiem, że pójdziesz za mną, bo jesteś przydupasem. Jakoś się zbytnio Lestera nie lubię.
Jest zbyt spokojny na ten świat. Satanistów i złych ludzi. Może z tymi satanistami przesadziłem. Po prostu chciałem coś fajnego wam powiedzieć, a znów się nie udało. Zbieramy tak zwane serafisy. Chodź tutaj, Lester. Czy tam Lesternik. No i już się nam zaczyna bugować. Jest naprawdę normalka. Więc jak będziecie dużo bugów tu widzieć, to... O, Lester, jednak się nam nie zbugowałeś do końca. Zapisujemy grę, bo tu zapis w tej fortecy to będzie nasza podstawa. Zapisy, bo co chwilę będziemy je aktualizować. A jest 13 z kawałkiem w świecie Gothica, więc spokojnie, naprawdę spokojnie. Dobra, Lester, słyszałem, że harpie to twoja specjalność. Aj, ale ja w ciebie... Ajajaj, dostała. A ty też dostaniesz? Nie, nie doleci w ciebie pocisk. Ej, to ją zaraz zabijemy w takim razie. Czekajcie, podejdę trochę, bo to zabawa traf w harpie zabierze nam za dużo strzał. No, harpia, aby szybciej padła. Jeszcze mam podejść do ciebie, kochana moja. No szybciej, o, w końcu. Tam jakiegoś buga złapała. Moja kochana. Dobra. A harpie 3 już leżą. Szkoda, że z nich nic ciekawego nie leci do sprzedaży. Wiecie, że ja lubię handlować. Na bazarku. Cześć.
Patrz, chyba miałeś rację.
Racja, to rzeczywiście wygląda na punkt ogniskujący.
Dobra, Lester. Masz nowe koleżanki. Możesz z nimi zrobić co chcesz. O, świetnie, zajęły się Lesterem. Jako że on jest nieśmiertelny, nic nam naprawdę nie grozi. A jak tam spadniesz, to policzymy się, uwierz mi. Ej, no ja też chcę ją trafić. Dobra, jak widzicie, jesteśmy dosyć zgranym duetem.
Widzę już kolejną harpię. Brzydka jesteś. Ale chodź tu, muszę ciebie zabić. Dobra, zapisujemy grę, bo już fajnie nam się udało te harpie pozabijać. Oj, cześć koleżanko, nie wiedziałem, że tu jesteś. Ale Lester podobno wiedział. No, zabijaj ją. Dziękuję ci, Lester. Idziemy dalej. Ej, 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 ej. Tak to się nie umawialiśmy. To miała być randka bez perwersji. Łożeż ty, ile ich tu jest! Kochane! Dobra. Lester, bijesz się? Lubisz to. Harpia. Sfera ziemska na ciebie czeka. No Jezus. Biją. Biją. Lester tak, żeby mnie nie uderzyła. Nie wiesz, jak się obchodzi z magnatem? Dobra, jak zwykle eksplozja harpii nastała, to już jej nie ma, na szczęście. Więc ja się skieruję w tą stronę, zobaczyć, co tu słychać. O Jezu, drabina, niepotrzebnie tu szedłem, bo ten się przyczepi.
Pójdę rozejrzeć się na...
No, to szybko. Tam masz koleżankę jedną. Ej, no. To jest przecież chamstwo już. I prostactwo. Dobra, jak Lester idzie, to już musimy sobie sami radzić. Niestety to jest Gothic, to nie jest Call of Duty, że jest nas 15 i możemy zniszczyć calutki świat. Znaczy wspomóc, bo my nie niszczymy, nie jesteśmy tymi bezlitosnymi Niemcami. Dobra, już nie będę mówić, że o nich usłyszeliście dużo w moim Let's Playu Call of Duty. Dobra, piwko. Ciekawo jakie. Bezi, data ważności, zapomniałeś, sprawdzamy ją. Ej, ale ja chcę jeszcze jedno, no. Kurde, zbugowało nam się coś. Dobra, mam piwko kolejne. Widzę, że nic ciekawego tu już nas nie spotka. Więc ciekawi mnie oczywiście już te pomieszczenie. O, już mnie nie ciekawi. To i tak, i tak jest pierwsze piętro.
Więc tu jeszcze jest dosyć łatwo. Gorzej będzie na wyższych piętrach tej budowli Lorda. Dobra, Bezi coś sobie zje. A już tego HP mam w porównaniu do pierwszego odcinka. Czujecie to? Zapisujemy kolejny raz. O co tu by było, jakby nie było save'ów? Przepraszam za te chuchnięcie. Musiałem się przesunąć. Dobra. Czytaj, Bezi. Ale ciekawe, co? 15. część Harry'ego Pottera. Skrzyneczka. Zaraz tu ze szkieletami troszeczkę powalczymy. Wiem, nie lubicie ich, ja też nie, uwierzcie mi. A więc... I uciekamy. Ej, czemu wy z tej strony wybiegliście? Ajajaj, ty! Brzydki kościotrupie, ty! Ty pomiocie szatana! A już nie lubicie. Dobra. Chutko, Bezi, co robisz? A ty mnie nie masz prawa uderzyć. A, udało się. Już myślałem, że zginiemy. Szkielety to są jedne z tych, których bardziej nie lubię. A tam jeszcze jedną setkę walniemy. Bezi się lepiej poczuje. Dobra, lecimy na, mam nadzieję, ostatniego szkieleta. Dobra, jak jest jeden, to jest już o wiele łatwiej. I mamy taką ciekawą, niespotykaną miejscówę, o której przecież nikt nie wie. Żaden gracz o niej nie wiedział. Dobra, otwieramy skrzyneczki z różnymi typami wódki, zwanej eliksirem. Bezi kłamie. O, tutaj lepsze trunki, tutaj mamy wino. O, żeż ty. Bezi, zaszalałeś dzisiaj na imprezie. Jak pamiętam, tutaj będą problemy z tą drabiną. No ale cóż, ja na to nic nie poradzę. Włazimy na górę, póki możemy. Mam nadzieję, że to jeszcze nie tu. No właśnie, zobaczcie, jak nie dorobili tą drabinę. Jak zginę, O, udało się, Bezi, dziękuję ci bardzo. Oczywiście jest jeszcze jedno piętro, przyzwyczajcie się do tego. Przecież to jest wielka forteca. W dwójce będzie tutaj smok kamienny. Kurde, ten kaszel zaczyna mnie znów męczyć. A ja dzisiaj dużo gadam. Aż chyba za dużo. Cześć, Lesterku. Akt własności, zaraz się nim Lester oczywiście zaciekawi. Cześć.
Znalazłem dokument.
Dobra robota. Przyjmij te zwoje magiczne. Zaczekam na ciebie.
Mam już telekinezę, ale po prostu... O, zatopiona wieża. Ojej, już A może się i do niej wybierzemy, chociaż tam zombie są. Zombiaki. Dobra, nie będziemy poprzedzać fabuły, bo to nie ma sensu. No, próbujemy tutaj przejść dalej. Już mam nadzieję, że bez harpii. Aj, moje nadzieje legły w gruzach, tak jak zaraz te. O cholera, Bezi. Podobno lubisz harpie. A skąd ich aż tyle się tu wzięło? Masakra jakaś. Bezisław, uciekaj, ale to już. Dobra, pijemy setkę. Na zdrowotność, Bezi! Harpie atakują! To nie sen. Dobra. Jeszcze tylko ty, brudasie, ty. Jezu, aż serce zaczęło mocniej bić. Tętno podskoczyło. Ale bryłeczek rudy, no to jest coś. 202. 202, przepraszam. Za mój błąd językowy. Widzicie, tam są kolejne szmaty zwane harpiami. Bezi, dam ci 0,7. 0, 0,07, chyba jakoś tak. Ui! 17 level, a jeszcze kamieni przecież nie daliśmy dla Saturasa. Więc jest naprawdę ciekawie.
Dobra, jak chyba tutaj już nic nie ma. Wiecie, impreza się dawno skończyła tutaj, w tej fortecy. Dobra, idziemy tutaj na górę, na kolejne piętro. Mam nadzieję, że już ostatnie. Chociaż moje nadzieje, jak dobrze wiecie, mogą legnąć w gruzach. Ten odcinek już na pewno trochę trwa, za co was bardzo przepraszam. Ajajaj, Bezisław! Kurde, zapomniałem, że to jest ta zasrana miejscowa, gdzie będziemy mieli taki problem z wejściem, że... Dobra, może się coś nam zbuguje. Bezi, miałeś skoczyć, no. Ale na szczęście nie spadamy na plery albo na brzuch, więc to jest już łatwiejsze. Aj, widzicie? Jeszcze jeden poziom. Co wy sobie jajca robicie? No dobrze, że przyleciałyście osobno. No Bezi, nie buguj mi się w takim miejscu. Co ty tu robisz? Dobra, kolejne piętro jest oczyszczone z tych brudasów zwanych harpiami. Pijemy kolejną 07. Dobra, będę mówić na nią 07. Bezi się jeszcze obrazi. No, ten odcinek <laughs> długi będzie, nie wiem, czego nie podzielę na dwie części. A jeszcze telekineza, o Jezu. Dobra, postaram się, aby to było naprawdę na wysokim poziomie jak najszybciej, z klasą. Więc lecimy dalej. O, tu będzie bawienie się w Beziego, znawcę skrzynek. Brzmi nieźle. Ej, ją, zapamiętałem. Pyk, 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 pyk. Dobra, pamiętam ten szyfr. Pyk, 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 pyk. Lewo, lewo, prawo, prawo, lewo, lewo. Co to za... Gówno to nie miecz. Niepotrzebnie tak szczerze tu szliśmy, bo was tylko przynudzam. No Bezisław. Włazimy na drabinkę. Dobra, masz skakać! No kurde. Ajaj, bym znów. Dobra, schodzimy na dół, zaraz użyjemy sobie telekinezy.
Użyjemy jej sobie tutaj. Zaraz Bezi zabawi się w szalonego alchemika. Kurde, ty mnie Bezi przestań w końcu straszyć, bo się zdenerwuję. Dobra, to na razie możemy, o. Co? No. A, amulet magii. I co? A, to był pierścień. A, no co jest? Amulet magii. No i już, uda nam się. Już myślałem, że będzie trzeba iść do obozu jakiegoś. Ale nie. Tak, ten dźwięk. Chodź tu, kamyczku. A, kamień tutaj. Tutaj. Dobra, już możesz spadać. Dobra. No, rozpierdzielaliśmy sobie tutaj. Mieliśmy tak. Nie. I tak. Dobra, 0,7, chociaż 0,5 by też, połoweczka by też starczyła. Zapisujemy i dosłownie za chwileczkę kończymy. Sorki za tak bardzo długi odcinek. Mam nadzieję, że on pół godziny trwa, minimum, maksimum. Cóż, co ja gadam. Ale ani razu nie zginęliśmy w tym odcinku. To jest naprawdę duży plus, bo to jest, tak szczerze, jeden na pewno z dwóch czy z trzech najtrudniejszych punktów w całej grze. Po prostu bicie tych harpii to jest masakra. Mamy tutaj nasz kamień. Jest, mamy już, jest, są, kurde, mamy je już 4. W następnym odcinku udamy się do Saturasa teleportem. Cześć!
Teraz obaj mamy to, po co przyszliśmy.
Do następnego spotkania.
Czytaj, czytaj.
Niech
Dobra, dziękuję wam bardzo serdecznie. Zejdziemy jeszcze... A, już nie trzeba zresztą schodzić. Pokażę wam ten krajobraz pięknej górskiej fortecy. Dzięki wam bardzo za ten odcinek i tak naprawdę do następnego. Cześć!